Witam Państwa wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Miron Matecki i będę dzisiaj mówił na temat narzędzia, które się nazywa Zoho DataPrep. Taki produkt, a generalnie jego działaniem jest przygotowanie danych biznesowych do różnego rodzaju analiz. Zrobię demonstrację w trakcie tej mojej prezentacji. Będę starał się trochę powiedzieć o tym, jakby jak to narzędzie wkomponowuje się w resztę produktów zohowskich, po co w ogóle ono powstało i dla kogo tego typu narzędzia są, po co ono oferuje i oczywiście demonstrację zrobię. Tak jak Dawid powiedział, na koniec ewentualne pytania. No i jak pewnie część z Państwa wie, bo widziałem tutaj już odpowiedzi z ankiet, część z Was jest już użytkownikami Zoho, poznaliście na różne sposoby to oprogramowanie. Wiele z Was używa produktów aplikacji biznesowych, czy to CRM-a, maila, czy innych produktów zohowskich, ale jakby taką warstwą łączącą to wszystko jest środowisko czy domena raportowania. Dlatego, że w firmach raportowanie obejmuje i wiele dziedzin i powinno być transparentne i niezależne tak naprawdę od narzędzia. Czyli jeżeli jestem, nie wiem, szefem firmy, to nie chciałbym jakby osobnych statystyk, osobnych wskaźników, osobnych zestawień typu ile moja sprzedaż tylko sprzedała, chociaż to oczywiście bardzo ważne, ale na przykład chciałbym się dowiedzieć, jak sprzedaż, nie wiem, koreluje z ilością pracowników, tak? I te dane pochodzące z dwóch różnych źródeł w jednym kokpicie chciałbym zobaczyć. Czyli ten wątek Analyticsa, którego raportów, które są raportami wieloplatformowymi, jest dla mnie bardzo ważne, ale uzupełnia to narzędzie taki trochę może tutaj niezbyt widoczny komponent, który się właśnie nazywa dataprep. I to jest komponent, o którym dzisiaj chciałbym więcej powiedzieć. W ramach samego zarządzania raportami, mówiąc, czy tą całą filozofią business intelligence, Zoho jakby wyróżnia takie trzy filary przygotowania się do tej działalności. Jedna to jest przygotowanie danych właśnie, zarządzanie danymi, czyli gdzie są moje dane, skąd one pochodzą, skąd te dane będę przyjmował i zaciągał. Druga warstwa, właśnie ta, gdzie Analytics ma najwięcej do powiedzenia, to jest jak pokazać dane, tak żeby one były czytelne i żeby mi coś jakby na pierwszy rzut oka przed oczy wystawiały. No i ostatni wątek to jest jakieś wnioski, tak, czyli wnioski i akcje jakieś korygujące, tak, czyli nie wiem, prezes przychodzi do szefa sprzedaży, mówi: słuchaj, twoje wskaźniki idą do dołu czy do góry, i na tej podstawie podejmują jakieś wspólne wysiłki. Fajnie jest, jak mamy takie środowisko jak Zoho One, w którym te wszystkie dane pochodzą z jednego źródła, ale nie jest to norma w świecie. I tutaj parę takich statystycznych mądrości. Dotychczas ludzkość zebrała 79 sekstylionów, te ZB to się czyta jako sekstyliony, 10 do 21, czyli dziesiątka z 20 zerami, to nie wiem ile to jest, to jest sekstylion, mówiąc właśnie tutaj z Google'a się, że tak powiem, przed chwilą zaciągnąłem tą wiedzę. Taką ilość informacji ludzkość zebrała na różnego rodzaju nośnikach elektronicznych. Ta informacja, czy ta ilość informacji zbieranych fundamentalnie rośnie, o czym mówi ta druga kolumna, 5000% o dekadę. Natomiast najważniejsze tutaj z punktu widzenia dzisiejszego narzędzia jest ta ostatnia kolumna, 90% tych danych jest powielanych. Czyli 90% danych jest przeciąganych za pomocą różnych technik, narzędzi, import, eksport, wyślij do Excela. Główną motywacją do tego, żeby powielać dane oprócz samego zabezpieczenia, czyli backupu, jest przygotowanie danych tych właśnie do analizy i do właściwego zrozumienia. I tutaj taką tezę chciałbym postawić, że dane, które są rozproszone, które są w różnych miejscach, niestety, ale wpływają na to, że zwiększają się nasze koszty, na przykład koszty przechowywania tych danych w 10 czy w 20 kopiach, duplikatach, poprawianie ich, łączenie tych danych co do różnych źródeł.